Siemano widzowie, z tej strony ja, Mestes Games. Witam was na drugim kanale, a ze mną dzisiaj jest mój najlepszy best friends YouTube'owy Świadomski.
Świadomski, witam wszystkich, witam wszystkich serdecznie.
W dzisiejszym odcinku gramy w Stumble Guys, powracamy do... Powracamy do... O kurde, wyłączyło mi się nagranie, czekaj, o kur... Eee...
Wow.
Wiesz czemu? Bo mam, bo mam włączone, mam, to, to to się nie liczy jak coś, bo mam włączone nagrywanie pod F siedem, nie? I musiałem usunąć, musiałem usunąć zaproszenie twoje pod F siedem, nie?
Aha. Aha.
No i mi się wyłączyło.
No ta.
Nie, nie, nie wyłączyło mi się. F siedem to jest... A, pod F osiem mam wyłączanie. Aha, widzowie, bo wy to słyszycie. <laughs> Dobra, lecimy dalej, bo ja pod F osiem mam wyłączanie. Kurde, to za mapa jest chora.
Co to jest?
Jakiś, jakiś tralero tralami tu biega.
Bombardier Krokodilo chyba, chciałem powiedzieć.
<laughs> Kurde, Jezus! Dobra, jesteśmy chyba na prowadzeniu ogólnie. Więc...
Eee... <laughs> Ej, nice.
O ku... Bum! Bum! I co teraz? Jest! Przechodzę!
Nie.
Twój czas pięćdziesiąt sześć! Yo! Let's go, let's go!
Dobra, też jestem nice.
Z kim my gramy? Jakieś bociki, jakieś bociki.
Minuta zero dwa. Jakiś rollout B jeden T R C cztery jeden.
Sieman. Zostawcie suba, wpadajcie do Świadomskiego, link macie w opisie, bo nagrywa potężne rzeczy, nie?
Masywne. Wręcz.
Masywne. <laughs> Ej, dobrze, ej, pierwsze, pierwsza gierka i na razie pierwsze miejsce, nie no, szacun, szacun.
Nie no, git jest. I to po, i to po ilu? Po roku przerwy?
No jakoś? Nie pamiętam.
Chociaż no nie no, może aż, nie no.
No pół roku chyba.
Chciałbym sprawdzić sobie na spokojnie. Mamy teraz czas akurat, bo yy, nikt tutaj nie biega, to akurat sobie sprawdzę.
<laughs> Ej, bo oni są takimi botami, oni nie wiedzą, że najpierw to się wyłącza i ma mają skakać, nie?
<laughs> Co nie? Czekaj, co?
To jest to są takie bot. Ała, noga mi zdrętwiała.
Yy, to smacznego.
Pa, bit! Bit prawie przeszedł. Wow.
Czekaj. Nie, mm.
Nie no dobra, ostatnia osoba.
O, tu.
Koniec, dawaj, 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 bo już gramy.
Spokojnie, widzę wszystko. Ostatni odcinek z tego zgani ile, zgani, dziesięć, dziesięć miesięcy temu.
Stumble bumble. Serio? To powracamy po dziesięciu miesiącach.
No.
Wow. Ale jak coś widzowie, jak coś widzowie, my mieliśmy kontakt ze sobą.
Dokładnie, dobra.
Po prostu, po prostu nie chcieliśmy nagrywać tego, bo nam się to znudziło.
Tak, my nie żyjemy pod kamieniem. Teraz jest comeback, bo zaraz wolne będzie. Fajnie, będzie dużo czasu. Dobra, let's go.
Kiedy wol...
Ojo!
Kiedy wolne?
No za miesiąc, nie, nie, co nie?
No, no za miesiąc, za, za tydzień to się skoki zaczynają, to, to mnie dopiero, to mnie interesuje właśnie. Ty gdzie mi uciekasz? Ty, kurde, ty mój, mój, mój kolego, gdzie ty mi uciekasz tu? No ty szczurze jeden.
S.
Ło, poleciałem.
Puk. No ja też. No nie! O czekaj, jednak teraz Polina mnie uratowała. Co jest? Jaki comeback? Ta gra mnie chyba lubi.
Kurde. No chyba, a mnie nie?
Puk do finisza. S, Z, Z, Z. Ojeju, płacz. Kraj, kraj, kraj. Pozdrawiam. S. Dawaj, stary, masz jeszcze... O kurde. Uuu.
A, ej, bo ja motkę włączę przypadkowo.
Uuu, boję się, że odpadniesz. I dobra, dasz radę. Ostatnie. Nie!
A, no to trudno.
Nie!
Nie, problem był taki, że jak klikam W, to mi się, to mi się klika dwójka też automatycznie i przez co emotkę tam mam.
A widzowie, wy możecie teraz... Wy możecie teraz zobaczyć, jak ja wygrywam. Świadomski tego nie widzi, ale mnie słyszy cały czas.
Nie no, widzę.
Widzisz jak...
Widzę.
A, obserwujesz mnie!
Ja dobra. Znaczy no, nie, nie wiem, czy teraz się obserwuję, ale zaraz się mogę zaobserwować spokojnie.
Let's go, Block Dash. Czy będzie pierwsza wygrana po dziesięciu miesiącach przerwy do tej głupiej gry? <laughs> Ej, ta gra mnie czasami wykończała psychicznie, stary, nie? Jak się w to grało, pamiętasz, jak my musi- odpadaliśmy na tych busach, czy na czymś tam?
Yy, ta. Mnie to dzisiaj wkurzył Age of History. Yy, Polecam zobaczyć to w niedzielę, jeżeli się nie mylę.
A to jak wy widzicie ten film, to już ten odcinek wpadł, bo ja to wrzucę w grudniu chyba.
Po południu.
<laughs> Nie, no nie wiem, kiedy to wrzucę. Możliwe, że nawet jutro. Się zmontuję i się wrzuci.
No ale coś w niedzielę szesnastego listopada.
O. Na razie mi idzie dobrze. Puh.
No na razie kibicuję ci, żeby ci poszło jak najlepiej.
Patrz, jeszcze jeden na jeden. Jeden na jeden. Na jeden.
No przecież to wygrasz, to jest... Nie ma szans, że ty to przegrasz. Bo patrz, ty, masz, ty miałeś bota samego, bo każdy normalny osoba normalnie by się ruszyła normalnie, a to był bot, bo się nie ruszył w ogóle, co nie, więc gratuluję ci.
Jest! Aaaa! Let's go, let's go, widzowie. Wyg- Czacha wygrywa grę. Znaczy, to jest ogólnie Mestes wygrywa grę, powinno być.
Cza, c, ha, ha, ha.
Czacka. Gra, zagraj ponownie razem ze świadomym. Człowieku. Jest! Let's go, widzowie.
No, twój kanał to musisz wygrać, co nie?
Trzeba...
To jak to twój kanał.
No o jest, tego nie lubiłem trochę, tak szczerze.
Nie, ja to właśnie lubię właśnie, ja to lubię. Jak się skończy, że...
Znaczy to mnie wkurzały te, te piłki tutaj, nie? Ale patrz, co dodali, w ogóle ten rekord, jak tak szybko będziesz biegł. Świadom na prowadzeniu, proszę państwa. O, ktoś ma koszulkę Messiego, tylko Ronaldo, pozdrawiam.
O, no właśnie Ronaldo ma, ten pół jak ma Ronaldo. Czy może jakiś inny gościu?
Uuu, pół Fiat, no ale jeden ma typek, jeden typek ma koszulkę Argentyny, nie?
To nie lubimy go.
<laughs> A jeden Belgii ma. O kurde, Eden Hazard, przypomnę.
No, mnie to na razie kule mnie na razie trzymają.
Mnie też, mnie też, mnie też. I mnie to wkurza, nie? Patrz, i teraz leci tu. Na mnie prawie wleciała.
Naprawdę.
Czekaj, pyk. Dobra, S. S, S, S. Też tak.
Wow, ale trik to był.
O kurde.
<laughs> Nie udało się. Ej, bo biegnij, biegnij. Nie no, na luzie. Bo jest dziewiąty.
Patrz, już jest Messi, nie?
Ja byłem drugi, ja tak zrobiłem to.
Twój czas, czterdzieści cztery sekund.
Ja ten trik zrobiłem, że wchodzę sobie po tym, no. Co to jest? Yy, jakieś, nie wiem.
Ta, wiem, wiem o co.
Banda, od bandy wchodzę sobie od boczku.
Też chciałem tak zrobić, ale mi coś nie wyszło. Ogólnie zauważyłem, że ta Stumble Guys tak zmienił.
Dobra.
Nie? Nie, no Ronaldo odpadł. Yy, zrobiło tak, że masz inne teraz progi, nie? Że odpada czterech, odpada, wiesz. Nie, tego, nie no, chyba się pożegnamy na tym, chyba się...
Ech.
Po...
Ej, pamię ej, pamiętasz swoje flashbacki?
A, cicho siedź. Się wkurzałem na tym i to bardzo, widzowie. To było, to był horror dla mnie, nie? Dobra. Let's go, let's go, let's go.
Tak. Ale jesteś drugi.
Walczę z Patrykiem z Irlandii. Pum.
Drugi jest
No święto Patryka kiedy jest w ogóle?
w marcu jakoś chyba.
No to Patryk, nie wygrasz dzisiaj. Wygrasz w marcu dopiero. Nie, bomba mnie wybuchła prawie. Kurde, let's go, let's go widzowie, let's go. Jak ci idzie?
Za tobą jestem.
Ale ja poszedłem sobie górą. Ciul, idę na dół. Jak tam ludzie? Gdzieś są?
Nie! O! Jestem na prowadzeniu. Nice.
Są gdzieś ludzie? Tam za nami?
Nie ma ludzi.
Nie, no jest jakiś tu. Spadł, spadł, debil.
Czy ja... ja...
Przepraszam.
Spokojnie, u, u, u mnie dzisiaj było gorzej z, z humorem. Nie miałem w ogóle humoru, ale...
Ale przyszedłeś na, na, na nagrywki do Mestesa i już ci się humor polepszył. Ej, nie, ja coś opanowywuję tą grę, nie? To jest piękne, piękne. Pum, pum, pum.
Jest! Pierwszy! Haha! Dobrze, mam finał chyba.
Cicho, cicho.
Patrz na ciebie, no.
Pum.
Nie no, będzie drugi.
Nie, nie będę.
Nice.
Jest! Tak! Tak! Nie lubiłem tej mapy nigdy.
Dominacja?
Nie lubiłem tej nigdy mapy. Nie lubiłem jej. dziesięć miesięcy temu bym powiedział, że nie lubię tej mapy.
Jak ktoś się interesuje yy, Formułą jeden, to z, będzie wiedział, co zaraz powiem. Simply Lovely oczywiście, moi drodzy.
A powiesz mi to? Jak, co to znaczy?
Yy, no tak Max Verstappen powiedział, yy, tego, był wyścig, on startował z końca, z, z końca stawki, no i wygrał, co nie? No i, to, no i tak łatwo, co nie?
Bez kitu to jestem ja teraz, nie? Bo ja ogólnie dziesięć miesięcy temu, jak nagrywaliśmy pie pierwszy i drugi tam odcinek, nie lubiłem tej mapy cholernie.
I ci szło, te, wtedy szło ci bardzo, bardzo wtedy ci źle szło wtedy.
Nienawidziłem tej mapy. Bo grałem na telefonie, a gram teraz na komputerze. <laughs> Dobra.
No właśnie, na komputerze jakby jest, jakby jest łatwiej, bo po pierwsze nie, nie trzymasz palców na ekranie, tylko na klawiaturze sobie klikasz, albo masz chociaż pada, co nie?
Bez kitu. Dobra, dobra, do domu.
Padu,
Do domu idziemy.
I stoimy koło siebie. Cześć.
Wow.
Dobra.
A więc zaraz będzie pierwszy skok, od razu my spadniemy może.
O kurde, o kurde. No prawie spadłem już.
Dobrze, to obserwuję sobie.
Dawaj.
Obserwuję sobie, to muszę wlecieć.
Też obserwuję. Aha. Okej, okej. Okej. Nie, nie! Wygraj to dla mnie.
Dla ciebie dobrze. Postaram się.
Taki Sweet Ninja cię nie pokona, stary. To nie ma szans. Szkoda, że nie masz piąchy albo serduszka i byś tak...
Nice. Zemsta.
Brawo! Świadomski! S? No to, no to jeszcze co?
Jokim oczywiście.
No jeszcze jedna rundeczka i kończymy ten odcineczek.
No to nie można dawać, nie wiem, trzydzieści minut odcinka.
To kto teraz wygra? To kto teraz wygra? Marynarzyk gramy?
Teraz nikt z nas nie wygra.
Daj marynarzyk. Ale nie oszukuj.
No jak marynarzyk?
No po prostu powiesz co to. A czemu wyszedłeś z gry? No, no dołącz tu.
Jak, jak wyszedłem?
O, dobra. Daj, marynarzyk. Marynarzyk.
Marynarzyk.
Co masz?
Nożyczki.
Też nożyczki. Marynarzyk.
Marynarzyk, papier.
Też papier. Dobra, to nikt nie wygra. O nie.
Dobra, to, to nikt... O właśnie ten Jurassic Rush, nie wiem. Jakiś event był z Jurassic Worldem, pewnie czy z Jurassic Parkiem, to tam, nie wiem.
Jurassic.
Wow.
Ogólnie. Pyk. A my w, to, w tą mapę graliśmy przed chwilą, nie?
Aha, ale nas się...
Czy nie? Tutaj były te tralalero, tralala, nie? Czy nie?
Ta.
No ej, nie przegramy.
Wtedy wytrollala.
Ej, no miałeś rację, nie? Każdy... Ja odpadnę, nie?
Ale czemu to są jakieś... Ale o nie, fajne to... Wow.
Nie wiem, nie podoba mi się ta mapa, bo te Jurassic Worldy mi tu chodzą.
Wow. Wow. Szkoda, że, szkoda, że nie nagrałem swojej perspektywy na to, ale jest interesująco. Wow, jeszcze...
Ekran mi się buja.
Oła. No się boli mnie strasznie. Oczy mi bolą od tego.
Nosisz okulary?
Aha. Co?
Okulary nosisz?
Tak.
Serio?
No.
Ej, my się znamy długo, a ja nie wiedziałem, że ty okulary nosisz. No nie, nie, dobra, odpadnę to.
No nie.
Odpadniemy, odpadniemy, świadomski, miałeś rację.
<laughs> Nie.
Miałeś rację.
To jest dramat. Dobra?
Dobra, miałeś rację, miałeś rację.
No nie.
No miałeś rację!
O. Tak, mieliśmy rację, że odpadniemy.
Miałeś rację, że odpadnę. Chociaż?
Nice!
Jest, jest!
Yes! Ha!
Ej, nie wiem, czy widziałeś, jak ja poleciałem, stary. Odbiło mi się od tego młota i tak mnie wsunęło. <laughs>
Nie wiem, to jest, ta mapa to jest dramat totalny, nie polecam nikomu.
Obyśmy na twoim odcinku tego nie mieli.
Tak, i później pierwsza rozgrywka będzie ta mapa oczywiście.
Tak, i, i, i ktoś odpadnie, nie?
No, żeby... No jak, oczywiście. Nie ma tak odpaść.
U siebie.
Jezu, ale te boty to ja nie wiem, co te boty tu robią.
Ogólnie, widzowie, jeżeli zostawicie cztery łapki w górę pod tym odcinkiem, nie? Chciałem, chciałbym kiedyś tak powiedzieć, że zostawicie dziesięć tysięcy łapek w górę, to tyle.
No.
Ale na razie pięć łapek w górę i nagra-, zrobimy live'a z jak wbijamy pucharki w tym, nie?
To, to na sześć łapek w górę to zdejmę czapkę.
<laughs> I pokażę się rudy światom.
Nie, jaki rudy, ja jestem...
O Jezu, to, to my...
Jest... O, to, to jest to, to jest to, to jest to.
Weź.
Ja zakrywam swoje włosy czapką Milwaukee Bucks, więc spokojnie. To czapka... Znaczy moja, moja głowa mam teraz wartość nielimitowaną.
Nie, spadnę zaraz, nie, no ja spadnę zaraz. Nie, spadnę. I uff. Spadnę, uff. Uff.
O!
Jest! Przyszedłem.
Jest.
Odpadłeś?
Tak, dałem. Wiedziałem, że odpadnę, więc skoczyłem sobie szybciej, żebym, żebyś wygrał.
Nie odpadłeś!
A nie. Co? A, bo to druga mapa dopiero była. Ja myślałem, że to już finał jest.
No nie, o nie.
No znowu. Że to jest najgorsze w tym Stumble Guysie, że to są, że te mapy się powtarzają cały czas praktycznie. Jest niby tych map jest czterdzieści, a chwilę jest trzy może maksymalnie.
Dobra, albo, albo ja wygram, albo ty, nie?
No.
I chciałbym, żebyś to ty, ty wygrał raczej.
A czemu ja?
No bo nie wiem, no a czemu ja? Przecież ja na tym odpadłem.
A może <laughs> jakiś może bot wygra.
Nie, weź, weź, jakiś bocik. Kto jak kto, ale nie bocik. E, e. Łow. Ło. Okej. Odpadnij ktoś. Odpadnąć. Wy macie...
E, ty mnie nie spychaj mnie tu.
Wy macie odpaść. O, cześć. Ej, niech ten typek odpadnie tam, co jest. Odpadnij, chłopie. Odpadnij.
Oho. Siup! A.
Nie! Nie! Odpadnę, odpadnę już. Eee, wygraj to. Mówiłem, że ty raczej wygrasz. Przecież ten chłop zaraz się zra. On już się... Jest! Wygrałeś! Mówiłem, mówiłem. Zuu, mówiłem, że ty, wy... że ty byś wygrał.
Dobra. Yy... Dobra gra.
<laughs> Dobra gra, no. Opu- opuszczam imprezę.
Dobra. To, to opuszczamy imprezę, no i co? Fajnie było.
Czekaj, bo ja się jeszcze odbiorę nagrody.
Odbiorę, odbiorę.
Odbiorę.
Ło, jakieś są koronki, nie, to są pucharki ze skrzydłami, co to jest?
dwadzieścia kluczy zdolności odbiorę sobie.
Co to jest, ej? Ej, jakąś dostałem piniatę rzadką.
Czekaj.
Epicka, o!
Oni się bawią chyba w ten, w Brawl Stars.
dwieście jakichś coinów, nie wiem, co to daje w ogóle, ale spokojnie.
Ej, też mam piniatę, no. A ja mam rzadką.
Bij piniatę.
Bij piniatę, ja mam rzadką jakąś. I dziewięćdziesiąt monet.
Ej, to też dostałem, też, też miałem teraz rzadką. Miałem epicką, rzadką. O, o, ej, od razu epicka na pierwszym?
Czekaj. Ja mam cały czas rzadką.
Legendarne! Oj, wow, wow, wow.
Znowu pieniądze.
Ej, no też, chyba pięćset dostałem, ale to...
Epicką mam, no. Mityczną.
Ale to jest też... To jest useless.
Mityczną mam. Mityczną mam. Co to jest? Aha, siedemset monet.
Dostałem jakąś czapkę.
Fajnie, siedemset monet.
Od...
Fajnie.
Ej, ja z legendarnego dostałem mniej od ciebie? Końców?
Czy zakręcimy sobie jeszcze? A nie, to nie, to dostałem jakąś ten.
What the hell?
mister Nipsa dostałem. <laughs> mister Nips.
mister Beast, Beast, mister Beast jest re. Dobra.
Widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku.
To...
I co, widzimy się już niedługo na serialu razem z... E, na serialu. Ej! Co ty na to, że u ciebie zagramy tryb rankingowy?
Dobra, może być.
I widzimy się już niedługo w serialu naszym z Andziksem. Z Andrzej, z Andrew, Andrew. Więc e, widzowie, co? E, co ja mogę wam powiedzieć? Dziękuję. No i widzimy się, tak jak mówiłem, już niedługo na kolejnym odcinku, więc siemanko, cześć!
I...